Surowy, zimny nauczyciel, władca karmy, planeta Saturn wkracza do znaku Barana dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdzie pozostanie do pierwszego września tego roku, zanim powróci do znaku Ryb po raz ostatni od trzydziestu lat. Saturn z pewnością wejdzie do znaku Barana czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i pozostanie tam do trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Z definicji planeta Saturn psuje każde miejsce w horoskopie, w którym się obecnie znajduje, stwarzając tam problemy. Saturn w Rybach przyniósł do naszego życia samotność, izolację, ograniczenia ruchu i komunikacji, a także wskazał na liczne gry toczące się za kulisami, nie tylko w globalnej społeczności, ale także w prywatnym życiu poszczególnych ludzi. Saturn jest dla każdego z nas najsurowszym nauczycielem, bezstronnie i bezlitośnie pielęgnującym nasze wady, a jeśli nie chcemy nad sobą pracować, będzie to przyczyną trudnych i nieprzyjemnych wydarzeń w naszym życiu. Zmusza nas to do zastanowienia się nad rolą wolnej woli w życiu człowieka, ale też nad tym, do jakiego życia dążymy, czy świat jest idealnym miejscem dla życia człowieka i tak dalej. Lekcje Setene w Rybach dotyczą naszej duszy, naszego związku z boskością w nas samych, naszego stosunku do samej koncepcji duchowości. Saturn w Rybach wstrząsnął nerwami i zdrowiem, zwłaszcza osób urodzonych pod znakiem ryb. Wiele osób spod znaku ryb zetknęło się z nieznanymi dotąd chorobami podczas tranzytu Setene przez ich znak, ich przewlekłe choroby uległy pogorszeniu, wymagając wielu ograniczeń w życiu oraz bardzo ścisłego reżimu i dbałości o zdrowie. Teraz mamy do czynienia z zupełnie inną energią, która będzie się zasadniczo różnić od energii Setene w znaku ryb. Saturn znajduje się w Rybach od siódmego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W tym czasie narzucił ludziom wiele ograniczeń, stworzył między nimi swoistą kurtynę, podzielił ich i zdefiniował. Ale wiele innych znaków zodiaku również okazało się bardzo wrażliwych na obecność Setene w Rybach, co szczególnie dotknęło znaki Bliźniąt, Lwa, Panny, Wagi i Strzelca. Przejście Setene do znaku Barana zmieni wiele w życiu osób spod tego znaku, jednak nie można powiedzieć, że Saturn w znaku Barana będzie darem dla wszystkich. Rzecz w tym, że w znaku Barana Saturn znajduje się w bardzo słabej pozycji, co oznacza, że energia tej planety jest zablokowana lub manifestuje się w sposób zupełnie nienaturalny. Dodatkowo pozytywne cechy planety Saturn zostaną stłumione. Saturn tradycyjnie utożsamiany jest z chłodem, odpowiedzialnością i cierpliwością, natomiast Baran oznacza namiętność, szybkość i entuzjazm.
Baran chce działać tu i teraz, natomiast Saturn zmusza nas do myślenia o krokach naprzód. Pozycja Setene w znaku Barana może powodować wewnętrzne konflikty, w wyniku których ludzie mogą bać się swoich własnych inicjatyw lub wręcz przeciwnie, być niezwykle wytrwali pomimo wszelkich przeszkód. Osoby urodzone pod znakiem Barana to zdecydowani przywódcy. Nie rzucają się do walki bez planu, lecz najpierw planują strategię życiową. Ich przywództwo jest wynikiem samodoskonalenia, a nie wrodzonej charyzmy. Trudno im zaczynać coś nowego, bo boją się porażki. Jednak gdy już zaczną, nie poddają się. Mogą być bardzo samokrytyczni. Zwłaszcza jeśli uzyskane wyniki nie spełniają ich wysokich oczekiwań. Ale mają dużą wytrzymałość. Mimo początkowych trudności, osoby te są zdolne do niesamowitych osiągnięć, jeśli nauczą się pracować z energią Setene. Często tacy ludzie wymyślają nowe metody pracy, nowe technologie i otwierają nowe ścieżki w nauce, inżynierii lub w jakimś innym kierunku. W okresie Setene w Baranie możemy odczuwać większe obawy dotyczące niezależności. Możemy bać się wziąć na siebie odpowiedzialność ze strachu przed porażką. Saturn ogranicza impulsy Barana, co może prowadzić do wewnętrznego napięcia. W tym czasie możemy również czuć, że musimy udowodnić swoją wartość ciężką pracą. Saturn w znaku Barana to trudna pozycja dla znaków Barana, Raka, Panny, Wagi, Skorpiona i Koziorożca. Okres Setene w znaku Barana będzie nieco znośniejszy dla znaków Byka, Bliźniąt, Lwa, Strzelca, Wodnika i Ryb. Jak pracować z Saturnem w Baranie? Jeśli chcemy pracować z planetą, która znajduje się na słabej pozycji w danym znaku, musimy oprzeć się na przeciwnym znaku zodiaku. Na przykład, jeśli Saturn w Baranie wywołuje w naszym życiu lęk przed partnerstwem i związkami, polegajmy na cechach Setene w Wadze, gdzie Saturn wzmacnia partnerstwo i wzajemne wsparcie. Pozycja Setene w znaku Barana jest dla nas lekcją cierpliwości, odpowiedzialności i umiejętności niepoddawania się przy pierwszych przeszkodach.